Cześć, witam. Ach, jakie urocze, małe miasteczko. Często tak mówimy, przyjeżdżając przez, przez różne miejscowości albo czytając książki na ten temat. Klasyki to Elizabeth Gaskell, Cranford, urocze angielskie miasteczko. Pierwsze zdanie tej książki brzmi tak. Królestwo Amazonek, tak w skrócie można określić Cranford, gdzie wszystkie domy z czynszem powyżej pewnego poziomu zajmują panie, stanowiąc prawdziwy kobiecy patrycjat. A te panie mówią tak, mężczyzna tak bardzo zawadza w domu. A więc kobiety rządziły Cranford. Serial, film, wszystko co najlepszego jest w Cranford. Inne angielskie miasteczko to ma- miasteczko Middlemarch. Książka dwutomowa, napisana przez George'a Eliota, wiem, że to kobieta, <clears throat> ze swoimi problemami i jak mówi na okładce wydawca, obraz angielskiej prowincji, dziewiętnastowiecznej angielskiej prowincji. Mogłabym też pokazać Cichoborek, który niedawno tutaj Wam omawiałam, taki debiut i polskie miasteczko Cichoborek. Ale teraz książki, które może, których może nie znacie, a które moim zdaniem warto przeczytać. I tak, W moim Mitford, pierwsza książka z taką okładką, została napisana przez am- amerykańską pisarkę Jan Carroll, Jan chyba to się czyta, oczywiście myślałam, że to mężczyzna. Jan Karon. Akcja dzieje się w miasteczku Mitford w Stanach Zjednoczonych, które to miasteczko charakteryzowane jest tak. Już, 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 bo mam fragment. Charakteryzuje się tak w pewnym przewodniku. W pewnym przewodniku. Mitford to miasteczko w cudowny sposób nie nadążające za współczesną Ameryką. Ulice tutaj noszą imiona kwiatów, mieszkańcy szukają schronienia przed słońcem w pachnących różanych altanach, których tu bez liku, a wiosna zastaje prawie całą społeczność, nie wyłączając właścicieli sklepów, pielęgnującą swoje ogródki. I chociaż turyści, zwabieni urokiem i pięknem miasteczka z przełomu wieków, ciągną tu niczym pszczoły do miodu, Mitford robi wszystko, by nie ulec masowej y, turystyce. A więc Mitford to jest, liczy tysiąc mieszkańców i mm, Żyje sobie własnym życiem. Jest to życie takie, jakby to powiedzieć, życie spokojne, wszyscy się znają, wszyscy się lubią, wszyscy wszystkim pomagają. Konflikty są tutaj konflikcikami, problemy problemikami, a bohaterem głównym tej książki jest pastor. Pastor ma na imię Tim, jest zaawansowanym kawalerem, który ma zaawansowaną cukrzycę i to właśnie on jest lekarzem dusz w miasteczku Mitford. Ma ekscentryczną sekretarkę, a następnie gospodynię domu. No i to życie upływa mu w Mitford w sposób taki, taki no łagodny, bez burz, wszystko toczy się wspaniale. No po prostu miasteczko laurkowe, miasteczko mm, śliczne, miasteczko jak z bombonierki, miasteczko marzenie, w którym każdy być może z Was chciałby mieszkać. Miasteczko, w którym opowiada się takie dowcipy. Już Wam tutaj jeden zacytuję. Dowcipy. No więc idzie drogą kondukt pogrzebowy. Zmarła, bardzo często chodziła do lekarza, który jest jednym z żałobników. Nagle otwiera się wieko trumny, a leżąca w trumnie kobieta siada i mówi: i jeszcze coś na robaki, panie doktorze. Takie dowcipy się sobie opowiada w Mitford. I tenże właśnie mm, pastor, jak mówię, opisuje życie tego miasteczka, cytując jednocześnie co chwilę e, Biblię, ponieważ jest pastorem, a więc na każdą sytuację trudną i mniej trudną jest, e, jest cytat z Biblii. E, uroczym jego towarzyszem życia jest, i teraz jak on go nazwał? Jak on go nazwał? Jest pies. A, Barnaba. Jest pies przybłęda, któremu wielki pies, który się przybłąkał do pastora i pastor nadał mu imię Barnaba. Pies mieszka z pastorem, gubi się, wraca, no i w ogóle perypetie miasteczkowe są. Ta książka przypomina mi taki serial angielski pod tytułem Doktor Martin, który to doktor przybywa z Londynu do małego miasteczka na wybrzeżu. Taki gra go aktor, taki troszkę uszaty. No i właśnie tam życie sielsko i anielsko się toczy. Tak jak tu właśnie w tym miasteczku Mitford. Ze Stanów Zjednoczonych wracamy do Europy, no ale do takiej Europy trochę e, nieeuropejskiej, bo jesteśmy w Islandii. Książka napisana przez Andri Thorssona, Miasteczko w Islandii.
No Islandia to co? No Islandia to co? No to chłodne wybrzeże, zima i, ale tutaj jesteśmy w małym miasteczku i książka składa się z szesnastu obrazków, z szesnastu części, z szesnastu małych takich mozaikowatych fragmentów, które opowiadają właśnie o mieszkańcach tego miasteczka. Właściwie każdy z tych szesnastu fragmentów to jest taka autonomiczna część, która nie łączy się z inną. Wszelako te części tworzą obraz miasteczka. I po przeczytaniu tej książki miałam wrażenie, że Islandczycy to bardzo są smutni ludzie. Przynajmniej tak z tych opowiadań wynika, którzy rozpatrują przeszłość, nie zawsze i nie do końca udaną. No co jeszcze? No smucą, chociaż są też, mają też radosne chwile. Jednym z nich jest chór miasteczkowy, który odbywa swoje próby w świetlicy. No i dowiadujemy się również o mieszkańcach, czy właściwie członkach tego chóru. Narratorem, czy narratorką tego miasteczka, tej książki jest na początku i na końcu mgła. Mgła, która posiada <clears throat> pewną świadomość, a także wiedzę o mieszkańcach miasteczka. Myśli sobie i zbliża się do miasteczka powoli, a miasteczko patrzy na niego, jak wpływa, śledzi każdy jego ruch i ziewa. Tak, ono być może nadsłuchuje warkotu jego łodzi, czy na pewno brzmi jak powinien. Przez chwilę zastanawia się nad połowem, choć bez specjalnego zainteresowania. Tak, i on i jego zwykłe dwieście kilo. Miasteczko wszystko o nas wie, widzi wszystkie zmiany, przez jakie przechodzimy. Odtąd przyjechał tu w wieku siedmiu lat, czuł, jak miasteczko go obserwuje, mówi jeden z bohaterów. A więc miasteczko obserwuje, miasteczko mm, komentuje, ale tylko u siebie, tylko prywatnie. Chociaż w innym fragmencie powiedziane jest o to, że mgła mm, lubi słuchać też mm, rozmów mieszkańców tego miasteczka i z tych rozmów wynika, że Islandczycy lubią się kontaktować, ale tak na pewną odległość. Okładka przepiękna, szesnaście fragmentów naprawdę klimatycznych, islandzkie miasteczko. No to co, czas by było na Polskę. No i mam książkę pod tytułem Miasteczko oczywiście. Książka została napisana przez Natalię Nowak-Lewandowską i nadtytuł brzmi: Dawne sekrety, renomowane liceum, zakazany romans i zbrodnia. Małe miasteczko skrywa wielkie tajemnice. Jesteśmy w, w miasteczku, które nazywa się Doruchowo.
Doruchów. Miasteczko Doruchów. Taka nazwa istnieje naprawdę. Autorka mówi, że była kiedyś tam na spotkaniu autorskim i właśnie dlatego nadała swojemu miasteczku taką nazwę. No i tego Doruch-, z tego Doruchowa wraca po kilku latach mieszkania w Warszawie Monika, nauczycielka języka polskiego, polonistka, i zaczyna pracę w swoim liceum ogólnokształcącym, gdzie sama była uczennicą. W tym lic-, do tego liceum cho-, aha, i z tego wynikają pewne problemy. Pierwszy problem to dzieci dyrektorki, które to córka uczęszcza do jej klasy, którą jest wychowawczynią, a syn do innej klasy O. No i ich miasteczkiem wstrząsa wiadomość, że oto ta Monika ma romans z uczniem. Tak, ma romans z uczniem Michałem. No i się zaczyna to, co się zaczyna w małym miasteczku, gdzie wszyscy do okien sobie zaglądają i... A na dodatek ma miejsce jeszcze inne wydarzenie. Jeden z uczniów właśnie z jej klasy umiera podczas urodzin zorganizowanych przez córkę dyrektorki tego liceum. Całe dochodzenie prowadzi taki małomiasteczkowy policjant, niedomyty, ciągle pije, krzyczy na swoich podwładnych, wszyscy mają go w głębokim poważaniu. Wszelako doprowadza do wyjaśnienia tej mm, tajemnicy, dlaczego i jak ten uczeń umarł. Czy był to przypadek, czy był w nim udział osób trzecich. Książka Aha, Miasteczko ma swoją dawną historię, a mianowicie znane było z czarownic. Historia miasteczka. Czytało mi się dobrze, chociaż nie lubiłam głównej bohaterki Moniki, za to polubiłam dwie postaci. Jej babcię Miłosławę, kobietę osiemdziesięcioletnią, ale taką herod babę, naprawdę, naprawdę, naprawdę fajną. No i tego policjanta prowincjonalnego, który pomimo wszystko nacisków z góry, z boku i z dołu stara się doprowadzić sprawę do końca. Polskie miasteczko Doruchów. Na końcu wiecie, że nie lubię fantasy. Wiecie, że nie czytam książek fantasy. No ale przygotowując się do tej serii, trafiła mi się taka książka. Gotycka jakaś taka okładka. Już sama okładka jest straszna. Andrew Caldecott, Miasteczko Rot-, Rotherweird. Bardzo przepraszam. Czyta się Rotherweird. Rotherweird. Bardzo się trudno czyta tę nazwę, no bo i ona jest taka średniowieczna, ponieważ akcja tego miasteczka, tej książki zaczyna się w szesnastym wieku, w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym którymś, zaraz, tak. I w tymże roku w Anglii pojawia się dwanaścioro dzieci. Dwanaścioro dzieci wybitnie utalentowanych. I te talenty wzbudzają zainteresowanie ich nauczyciela, wychowawcy. Sława o ich talencie, o ich wyjątkowości dochodzi do królowej Marii Tudor, która wszelako widzi w nich pomiot diabelski i każe ich odizolować właśnie w tym miasteczku. Jako że powiedziałam, że nie lubię fantasy, a tutaj się zaczyna walka dobra ze złem, ponieważ oni odizolowani, one odizolowane w tym miasteczku te dzieci, pobierają nauki u swojego takiego guru, mistrza, który jest człowiekiem dobrym. Ale jak to zwykle, dobro, dobro, a czyha na nie zło. Pojawia się właśnie wśród tych dzieci ktoś bardzo zły. Mija czterysta pięćdziesiąt lat, jest rok dwa tysiące ósmy i my znowu jesteśmy w tym miasteczku. Za dwiema przyczynami. Do miasteczka zostaje zatrudniony nowy nauczyciel historii, ale może on uczyć tej historii tylko najnowszej, nie cofać się dalej niż dziewiętnasty wiek, bo tego nie wolno. Pojawia się też w miasteczku człowiek bardzo bogaty, który kupuje pałac i chce ten pałac odbudować, ale ma swoje niecne zamiary. On chce znaleźć dokumenty, księgi, właśnie te szesnastowieczne, aby co odkryć, nie, mieć władzę nie tylko nad miasteczkiem. Miasteczko jest swego rodzaju skansenem, ponieważ jest tutaj herold, szkoła jest taka troszkę przypominająca Harry'ego Pottera, po ulicach jeździ się taką rykszą, ale o dziwo czyta się książkę bardzo dobrze. Wiem, że tam gadające pająki, człowiek kunai, ale to mnie nie śmieszyło, to mnie nie irytowało. Atmosfera, aura takiego zagrożenia, przygnębienia tutaj była. Język, tajemnice, które się rozwiązywały. Naprawdę nie sądziłam, że kiedykolwiek powiem, że warto przeczytać książkę taką jakąś tam fantasy, czy trochę taką zanurzoną właśnie w fantastyczności. A więc cztery książki, nie wiem czy czytaliście, każda z nich to jest właśnie takie miasteczko, jak już mówię, bardzo gotycko, aurowate i tajemnicze. Tutaj romans i polskie miasteczko. Miasteczko w Islandii, tutaj widzicie, i miasteczko w Stanach Zjednoczonych. Czy więc lubicie małe miasteczka? Czy sami pochodzicie z małych miasteczek? Czy mieszkacie w małych miasteczkach, które jak widać na pozór mogą wyglądać sielsko i anielsko, ale jak się tak poskrobie, to gdzieś tam jakieś tajemnice, mniej wstydliwe, bardziej wstydliwe w miasteczku się znajdują. Ale nie możemy im odmówić um, uroku, zwłaszcza na pierwszy rzut oka, jeżeli jesteśmy e, turystami na przykład. A na koniec będzie wiersz. Wiersz młodego poety Andrzeja Bursy. Dlaczego młodego? Ponieważ kiedy umarł, miał, miał tylko dwadzieścia pięć lat i pozostawił po sobie wiersze, między innymi wiersze o małych miasteczkach. I teraz wiersz o sobocie w małym miasteczku.
Sobota. Boże, jaki miły wieczór, tyle wódki i tyle piwa. A potem plątanina w kulisach tego raju, między pluszową kotarą a kuchnią za kratą. Czułem, jak wyzwalam się od zbędnego nadmiaru energii, w którą wyposażyła mnie młodość. Możliwe, że mógłbym użyć jej inaczej, na przykład napisać cztery reportaże o perspektywach rozwoju małych miasteczek. Ale mam w dupie małe miasteczka. Mam w dupie małe miasteczka. Mam w dupie małe miasteczka. A wy? Czy macie w dupie małe miasteczka? Proszę, żebyśmy dyskutowali na ten temat, na temat książek przeze mnie pokazanych. No i może wy macie propozycje o jakichś małych miasteczkach, także czekam, bo ja pochodzę z małego miasteczka, jak wiecie, nazywa się Międzyrzecz, leży w województwie lubuskim i chociaż widzę jego um, <laughs> poskrobane strony, to na pozór, czy właściwie na pierwszy rzut oka jest ono przepiękne. I tak naprawdę jest przepiękne ze względu przede wszystkim na położenie. Dwie rzeki, Obrę i Paklicę, wiele zieleni, urokliwe zakątki. Także, no co ja mogę powiedzieć, kocham moje małe miasteczko, nawet jeżeli czasami mnie trochę wkurza. Dziękuję, do zobaczenia.